W końcu nadszedł ten legendarny dzień, w którym Galeria Horroru powie coś o Drodze bez powrotu. Tyle razy pisaliście na temat tego filmu, że musiałem go obejrzeć bodajże po raz trzeci. Na pewno po raz drugi, z tym trzecim nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że tak, bo i kiedyś w telewizji gdzieś tam go widziałem, no i tak ogólnie, oprócz telewizji jeszcze z raz przynajmniej. Także film oczywiście z roku 2003, jakieś spoilery się tutaj pojawią, myślę, że na tyle stara produkcja i też nie jest <laughs> jakoś nad wyraz ambitna, żeby unikać spoilerów po tylu latach. Oczywiście z Drogi bez powrotu wyszedł cudowny tasiemiec, który ma aż 6 części. Najgorsza jest oczywiście szóstka, tam to już jest oprócz może wstępu jeden wielki pornos i to tani pornos, takie kurde soft porno, oglądacie sobie w 240p, nagrane przez amatorów, fabuły to tam nie odnajdziecie. Natomiast nie będziemy się dzisiaj skupiać na innych częściach, w jakichś tam materiałach kiedyś w przyszłości pewnie coś jeszcze powiem. Nie wiem, czy osobno o każdej części, czy o kilku naraz, to się zobaczy po prostu jak sobie powtórzę, bo oczywiście widziałem każdą z tych części, ale nie na tyle dobrze pamiętam, żeby coś o niej powiedzieć, którejkolwiek z nich bez powtórki, to tak jak mówię, powtórzę sobie i za jakiś czas być może coś się o reszcie jeszcze pojawi. Przejdźmy już do Drogi bez powrotu z roku 2003, która jest powiedzmy troszeczkę już takim kultowym horrorem. Nie jest on ambitny, nie jest to produkcja wysokich lotów, ale mimo wszystko ma się sentyment. No i w ogóle jeden z lepszych gatunkowych tworów, jeżeli chodzi o podgatunek kanibali. No porównałbym na pewno do Wzgórza mają oczy tę produkcję, chociaż wydaje mi się nawet, że Droga bez powrotu jest trochę lepiej oceniana. Ogólnie tak jak spojrzeć na całokształt społeczności powiedzmy filmowej, chociaż też nie jestem pewny, teraz tak mi się coś po prostu kojarzy. W każdym razie oba te filmy lubię, oba te horrory jakoś tam cenię za pewne aspekty, za jakieś walory, które przedstawiają. Oczywiście jest tam jeszcze sporo tych filmów o kanibalach, ale no znaczna część z nich to są jakieś gnioty po prostu, bez fabuły. Tutaj przynajmniej jakaś fabuła była. Parę słów dzisiaj o tym zapraszam. Cała fabuła Drogi bez powrotu wywodzi się od jawnych zbiegów okoliczności, bo jeden z naszych głównych bohaterów akurat trafia na zakorkowaną autostradę, no i skręca w jakąś boczną uliczkę, przy okazji jeszcze zahacza o stację benzynową, gdzie siedzi jakiś creepy koleś, który też się później pojawi pod koniec, jak pewnie doskonale pamiętacie. Chce stamtąd zadzwonić, że spóźni się na spotkanie, ale telefon to nie działa w sumie. No i jedzie dalej. No i zza zakrętu nie zauważył jakiegoś stojącego z samochodu prawie że na środku ulicy, pierdyknął w niego i tak oto tworzy się grupa znajomych, bo tak jest to troszeczkę kultowy horror, ale właśnie o grupie znajomych, czyli o tym bardzo, bardzo już tutaj powielanym, znanym motywie, schemacie horrorowym, który się pojawia no w co drugim, co trzecim może teraz filmie w tym gatunku. O ile ten scenariusz bywa dosyć logiczny i jakiś ten ciąg przyczynowo-skutkowy tam Powiedzmy, jest zastosowany on, jest widoczny w tej fabule na przestrzeni rozwoju filmu, to jednak właśnie chociażby tutaj już mam taką drobną uwagę do tego początku. Uderzył w nich, nie sprawdził, czy jego samochód jest sprawny, tylko po prostu stwierdzili, że na piechotę pójdą, no czy do stacji, czy gdziekolwiek uzyskać jakąś pomoc. Okej, no rozbił się, ale wyszedł z tego bez szwanku, to po pierwsze. Samochód wiadomo, był trochę pokaraskany, ale mógł działać, mógł odpalić, a może trzeba było tylko coś poprawić, powiedzmy, żeby odpalił. Nikt tego nie wie, bo właśnie bohater tego nie sprawdza. A co do reszty osób, czyli naszych kolejnych bohaterów, no to mamy tam grupkę, która jechała sobie na jakiś biwak, na jakiś kemping i akurat no, nasi kanibale czyhający w lasach, akurat w tym lesie, akurat w tym miejscu, akurat tutaj była kolizja, tutaj był korek, tak jak mówię, tutaj wszystko jest jednym wielkim zbiegiem okoliczności tak naprawdę. Nasi kanibale zasadzili pułapkę w formie druta kolczastego, <laughs> przez co właśnie tamci poprzebijali sobie opony, nie mogli jechać dalej. Oczywiście oprócz drutów kolczastych mają na przykład jeszcze pułapki na niedźwiedzie porozstawiane w lesie, także gdzieś tam bohater prawie, że nasz główny, który się tutaj właśnie rozbił, wpada w tą pułapkę pod koniec filmu, ale jednak udaje mu się uniknąć, bo zauważył, chyba się domyślił w sumie, że coś tutaj może mieć miejsce i że coś może być na rzeczy. No i czym jest droga bez powrotu? Jest to jedna wielka ganianina. Oczywiście kanibale ganiają naszych bohaterów. Dosyć szybko kilka osób zginie tak naprawdę, bo już jeden z bohaterów idzie na pierwszy taki ogień i ginie, później ginie druga bohaterka. Reszta się o tym dowiaduje, bo akurat dotarli do chatki właśnie tych naszych kanibali. Oczywiście ta chata jest jakaś mega obleśna, jest burdel i totalna patola. Wiecie zresztą, jak te postacie wyglądają. No i domyślamy się, że raczej tak samo wygląda ich domek, jak ich mordy. Jedna z tych postaci jest przekomiczna, trochę Golluma mi normalnie przypominał. Może nie pod względem wyglądu jakoś do końca, jednakże pod względem dźwięków, które z siebie wydaje. Takie piski, takie śmiechy, takie chichy, które wydobywa z siebie przez cały film, gdzieś tam po prostu my je słyszymy. <laughs> Zdecydowanie najlepszy. Oczywiście cała ta ekipka jest obleśna tych kanibali, jest to okropna, wstrętna fuj, nie lubimy ich, wiadomo. Natomiast nie mają jakichś bardzo rzucających się w oczy cech konkretnych, które powiedzmy przywiążą widza do tych postaci, do tych oprawców, ale właśnie on ma, bo te śmieszki jego, puszczę wam za chwilę jeszcze fragment, jeżeli nie pamiętacie, nie kojarzycie, no właśnie z urywkami z tą postacią.
What's it doing? Stupid fat.
W zasadzie wiemy jeszcze tyle, że oni naprawdę od bardzo, bardzo dawna tam czyhają, polują na ofiary. Jest też ten parking z samochodami, gdzie widać, że już no kilkanaście przynajmniej jakichś grupek ludzi zaciukali i uszło im to na sucho najzwyczajniej w świecie. I zarys tych kanibali tak naprawdę odnoszę wrażenie, że jest szerszy w ogóle niż jakikolwiek rozwój naszych głównych bohaterów, czy w ogóle ich tło, ich jakaś historia. No i właśnie, co my wiemy o tych naszych głównych bohaterach? Tak naprawdę to są szczątkowe informacje. Gdzieś tam jedna rzecz rzucona o głównym bohaterze, jeżeli chodzi o całą resztę, no to coś tam w dialogu się mówi na przykład o jakiejś uczelni właśnie. Tak naprawdę to są na tyle szczątkowe rzeczy, że nikogo to nie obchodzi. Gdyby ten film budował postacie, byłby na pewno lepszy, ale z drugiej strony i tak najbardziej interesuje nas ta jatka. To czy nasi bohaterowie wyjdą z tej opresji, czy uciekną tym kanibalom. My wiemy, że na końcu finalnie dwójka przeżyła i spalili całą tę chatę i niby tych kanibali dopadli i ich rozpieprzyli w piździec. No ale oczywiście przeżywają, no bo przecież, znaczy jeden chyba tam przeżył akurat konkretnie, ale wiadomo, oni się tam namnożą, bo przecież mamy jeszcze 5 części później. No i skąd się oni muszą się wziąć? Także mniej więcej tak to wygląda. Ci bohaterowie nie są zarysowani w jakimś szerokim stopniu na szeroką skalę. Myślę, że nawet scenarzysta i reżyser nie starali się o to i z reguły działa to na niekorzyść filmów i tutaj też tak jest. Oczywiście horrory to jest inna bajka, bo jak w horrorze jest jakaś postać napisana, to już jest ło, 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 to jest szacun, to jest ogromny szacun za to wtedy. To jest coś niebywałego i nietuzinkowego w horrorze, coś, co jest w zasadzie podstawą w ogóle pisania filmu, postaci, tak, a jednak w horrory tak tego nie traktują, my to wiemy. Ale z drugiej strony, w przypadku tego filmu aż tak bardzo to nie przeszkadza, no bo właśnie ten film ma taką konwencję, że interesuje nas ta cała sieczka, interesują nas ci kanibale, którzy za wszelką cenę chcą wpieprzyć nasze ofiary po prostu, no jak to inaczej nazwać, a tamci chcą uciec. I tak naprawdę więcej konkretów jakichś sensowniejszych o tym filmie do powiedzenia tutaj nie ma. W sumie najbardziej chyba robi wrażenie gdzieś ta cała końcówka, gdzie oni uciekają w końcu na tą wieżę widokową, czy jakoś tak się to nazywa, i zostają po prostu tam zamknięci i podpaleni przez oprawców, przez kanibali. No i co? Muszą skakać na drzewa, muszą się ratować, muszą troszeczkę sprytu użyć, żeby tych kanibali przechytrzyć. Oczywiście tamci też, o ile, no dobra, są totalną patolą i są debilami, to z drugiej strony jednak są jakoś tam sprytni i błyskotliwi momentami, no bo rozstawiają te pułapki, czy potrafią przecież właśnie zamknąć naszych bohaterów w tej wieży, potrafią ich podpalić, potrafią na te ofiary jakoś dopaść. I oczywiście nasi bohaterowie próbowali tam się skontaktować, no czy z leśniczym, czy kurde z jakąkolwiek pomocą, czy akurat policja w końcu, koniec końców dotarła, jak już film się kończy praktycznie, pamiętacie pewnie kultowa scena, gdzie jedzie radiowóz. Akurat w tym momencie, jak oni wybiegają na ulicę, no to właśnie jest ta rzecz, o której też mówiłem wcześniej, Że no, o ile scenariusz w miarę logiczny i płynnie idzie do przodu, to są takie momenty, gdzie widać, że ewidentnie naciągane pod scenariusz tylko i wyłącznie, że akurat wydarza się to w tym idealnym momencie, gdzie ten bohater jest tu, a nie gdzie indziej. I tak samo jak wtedy, co nie sprawdzał, co się stało z tym samochodem i po prostu stwierdził, że jest rozjebany. W sumie nawet nie stwierdził, tylko poszedł sobie. No to właśnie nadjeżdża wtedy ten radiowóz. Dużo im nie pomógł, dostał shota.
What people?
Bo jak pewnie wiecie, nie pamiętam też czy jeden, czy dwóch, ale przynajmniej jeden z nich no, był dobrym po prostu strzelcem, trochę jak Legolas z Władcy Pierścieni, no i napieprzał z tego łuku. Jeden tam z bronią wcześniej też latał, tutaj jakiś tasak, różne rzeczy mieli w sumie w swoim asortymencie, ciekawa sprawa też. Chociaż o ile bardzo wyszukane to nie było, no to ten, ja bym to nazwał łukmistrz, był spoko, bo on i rozjebał jednego gościa wcześniej, który już dosłownie był bliski tego, żeby uciec i koniec końców no jego dziewczyna była bardzo tym załamana, że właśnie nie udało mu się przeżyć, no ale wiadomo, musieli uciekać dalej. No to tutaj ten policjant dostaje pięknego po prostu headshota prościutko w oko. Tsz, prościutto. Taka pizza jest, podobnie się nazywa, nie? Jakoś tak było prościutto, suto, kurde, ja się nie znam. No na pizzy się znam, ale akurat nie na tej nazwie. Nieważne. Koniec końców, no, spreparowane pod scenariusz, ale policja nie pomaga, bo ginie. Oni bezkarnie sobie zabijają właśnie nawet policjantów i tak jak mówię, no nie dopadł ich jeszcze nikt do tej pory. Troszeczkę też dziwne i naciągane, prawda? Tym bardziej, że później powstaje tyle tych części. Podsumowując, nie jest to film wysokich lotów, ale film, który się ogląda dobrze, który interesuje, który zaciekawia. Mimo że nie wiemy dużo o tych bohaterach, to przynajmniej tym, co przeżyli, to w zasadzie kibicowaliśmy, bo reszta, no, nie powiedziałbym, że za specjalnie nas interesowała. A tutaj akurat dobrze, że ta dwójka sobie radzi. No i w końcu, koniec końców odjeżdżają z samochodzikiem, który należał do kanibali i tak się kończy ich przygoda, a my widzimy, że no jednak tam w pożarze ktoś przeżył. No i oczywiście przyjeżdża tam policja, no bo wiadomo, jest pożar i też te policje zabijają. Zabija przynajmniej jeden z nich. Także tak jak mówiłem, czy to wcześniej zabija policjanta, czy to właśnie już w tej ostatniej scenie. No i co z tego nic, jak zwykle im się upiekło. Także taki troszeczkę naciągany koncept. Ale film wciąga, pozostawia sentyment po sobie. W tych kolejnych częściach to są lepsze i gorsze, ale jednak z naciskiem na gorsze, także nie będę tutaj nikogo oszukiwał, tak po prostu jest i myślę, że większość tak to odbiera. Na koniec jeszcze ocena. Jest to siódemeczka z takim małym sercem właśnie za cały ten sentyment, jaki mam do Drogi bez powrotu i mógłbym ją jeszcze ze dwa razy przynajmniej obejrzeć i myślę, że i tak dobrze bym się bawił, byłoby to przyjemne w jakimś stopniu oglądanie tego seansu po raz tam któryś. Dajcie znać koniecznie, jak wam się podobała Droga bez powrotu, czy widzieliście całą serię, jak się zapatrujecie na to, czy macie ochotę może powtórzyć, jeżeli dawno nie widzieliście. A jeżeli jakieś wyjątki się znalazły, które jakimś cudem nie widziały Drogi bez powrotu, no to jest to pozycja obowiązkowa w tym gatunku. Bez dwóch zdań myślę, że nikt, kto oglądał, spierał się z tym raczej <laughs> nie będzie chyba za specjalnie. Także ode mnie to by było wszystko. Komentujcie. Żegnam się z wami na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.